Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałbym zaprezentować już dokładniejszą praktykę energetyczną na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i jest to praktyka młodości. Pole mocy byka, praktyka młodości. Tutaj jest właściwy wzorzec energetyczny, czyli pocztówka A sześć, formatu A sześć, natomiast tutaj mam, proszę Państwa, dużego byka A trzy, on tu się mi nie mieści. Natomiast to jest do pracy z mm, zwiększonymi, zwiększonymi wzorcami energetycznymi, do pracy z, z, z grupą ludzi. Natomiast pocztówka A sześć jest to tak zwany wzorzec podarunkowy, który rozdaję w prezencie osobom zainteresowanym, żeby sobie popracowali z energiami gratisowo i żeby byli szczęśliwi. I proszę Państwa, pomyślmy teraz o mocy młodości. Poziom pocztówka A sześć. Moc młodości, moc młodości, moc młodości. Pomyślmy, aby energia młodości do nas dotarła, abyśmy mogli zapoznać się z energią młodości, abyśmy mogli zrozumieć, co to jest energia młodości z pola mocy byka, w jaki sposób może nas wzmocnić i w jaki sposób może nam w życiu pomóc. Energia młodości, pole mocy byka, energia młodości, pole mocy byka, energia młodości, pole mocy byka. Niniejsza praktyka nie służy do wielkich osiągnięć, służy tylko do zapoznania z energiami, aby ktoś mniej więcej a, wiedział, co to jest, wiedział, jak pracuje energia młodości z pola mocy byka. Czy służy do powrotu naszej młodości? Trudno powiedzieć. Raczej to, co było, to już realnie, realnie trudno, żeby wróciło. Natomiast, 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 natomiast na pewno, na pewno pewne wzorce utrzyma, czy zatrzyma pewne procesy. Pomyślmy o polu mocy młodości z przekazu byka. Aby pole mocy młodości z przekazu byka, czy energia młodości z przekazu byka do nas w jakiś sposób dotarła. Pole mocy młodości z przekazu byka, pole mocy młodości z przekazu byka, młodość, młodość, młodość. Jak ktoś chce, teraz może zamknąć oczy razem ze mną. Czy może na mnie patrzeć, jeśli ma ochotę. Natomiast ja przymknę moje oczy, aby lepiej wejść w energię, jednocześnie wejść w medytację. Młodość, pole mocy przekazu byka. Młodość, pole mocy przekazu byka. Młodość, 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 pole mocy przekazu byka.
Młodość, młodość, młodość. Pole mocy z przekazu byka. Młodość, młodość, młodość. Pole mocy z przekazu byka. Energia młodości, energia młodości. Energia młodości ma też pewne aspekty uzdrawiające, czy energia młodości ma też pewną siłę, która daje nam zdolność przetrwania, czy zdolność realizacji w życiu. Młodość, młodość, młodość. Pomyślmy o energii młodości. Wejdźmy w energię młodości. Młodość, młodość, młodość. Pole mocy młodości, młodość, młodość, młodość. Wejdźmy w energię młodości. Poziom A sześć, poziom podarunkowy, poziom prezentowy, pole mocy młodości, młodość, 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 młodość. Pole mocy młodości, pole mocy młodości, pole mocy młodości. Młodość, młodość, młodość. Zapoznajmy się z energią młodości. Młodość, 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 młodość. Młodość, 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 młodość. Energia młodości, energia młodości, energia młodości. A teraz duży byk. O, proszę bardzo, tutaj głowa byka. Pole mocy młodości ze zwiększoną siłą byka. Na sekundkę, aby ktoś chwycił różnicę pomiędzy, pomiędzy małą kartką a zwiększoną tra- transmisją energetyczną. Pole mocy młodości, byk, byk, byk. Dla wszystkich tych, którzy się rozwijać, niech się w życiu im dobrze szczęści z energią młodości. Pole mocy młodości, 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 pole mocy młodości.
Pole mocy młodości, młodość, młodość, młodość. To jest energia do zapoznania się, jeżeli ktoś chce przyjść na właściwą inicjację, czy na właściwe podłączenie. Właściwa inicjacja czy podłączenie, no jest mocniejsze, nie będę oszukiwał, natomiast to jest no minimum dwa razy mocniejsze, czy kilka razy mocniejsze. Natomiast to jest pole prezentowe i pole prezentowe u różnych osób różnie pracuje, z różnymi wzorcami czy aspektami. Młodość, młodość, młodość. Adam Kowalski dla wszystkich tych, którzy chcą się rozwijać. Zapraszam na szkolenia, zajęcia, inicjacja. Można mnie znaleźć wszędzie w internecie i nie tylko. Dziękuję ślicznie, pozdrawiam, Adam Kowalski. Do zobaczenia na szlaku życia.